Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Awatara. I tak, musimy teraz ocalić kogoś. E, nie wiem kogo, <laughs> już zapomniałem. E, no ale taki mały szczegółek. Więc e, wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę. One is... Aha, tutaj musimy ludzi ochronić.
You hunt like Navi. Good kill.
Jeez, that looks bad.
Fun.
No, strzel w niego. Dobra.
One for the Dreamwalker.
No. Obróć się, chłopie. Nie mogę? O, mogę teraz. Objective complete. Muszę tutaj wejść na górę i pogadać z tym. Ej, chłopa.
Our fight is hopeless. Without Olonawin, we have no chance to defeat the Tatut.
Olonawin lives. He orders you to return.
Olonawin lives? How can this be?
You must reunite your tribe. There is strength in numbers.
Srain, we will return. You have given us hope, Dreamwalker.
I'll make sure Olonawin knows you're coming back.
Powrotem trzeba wrócić. No dobra, to dawaj tego kunia. Tylko jeszcze zanim pójdę do tego kunia, no to wezmę to. Z powrotem mamy chociaż te pięćdziesiąt tych strzał. Eee, daleko? To jest? Nie, to już jestem po drodze. Więc no skoczymy. Kunik się zawsze nam po...
You have done much for my clan.
przyda.
We stand beside you, Dreamwalker. You have saved our young hunters. In return, I bring good news. We have found a shard. We have marked it to the east. Beware the enemy. Their numbers grow.
Got it. I understand.
You give us hope, Able Rider. My young warriors fight in your name.
No dobra. Ehm, gdzie my teraz tam mamy iść?
Stay calm.
Tędy?
Eee. Zabiłem się sam, okej. Jest ten kunio. Nie mogę wejść na kunia.
Good hit, Dreamwalker!
Dobra, szybko się... Szybko trzeba uciec z tamtego miejsca. No, traf to. Teraz gdzie? Tutaj? Gincie. Dobra, mamy drugą tą broń zrobioną. Znaczy drugą broń. Drugie to coś. Dobra, musimy wrócić na górę. I tutaj z tym chłopem pogadać. Dobra, odejdź ode mnie, koniu.
You seek the shard to north. You find fast. That way danger, much danger. Many dead, many Tawtut. You go, you die.
Aha.
Anything to make Baydamo happy, right?
Shard is north. No smiles for you. Baydamo wants you gone, Dreamwalker.
Okej. Musimy teraz się na zachód. Tak? Jeżeli się nie mylę. Tutaj musimy się udać. Hmm. Bez konia będzie ciężko, no ale... Ale... Może się uda, bo tam widzę, że będzie drugi jakiś koń.
Dobra, ja tu szybko idę.
Kill him this time! Fire! Ah, bastard! Didn't you learn the first time?
Oho, ho, ho, ho. Cyk, cyk, cyk. O. Chyba trochę źle zboczyłem, no. Musiałem tam iść. Dobra, no to cofniemy się.
No, keep looking.
No to zawsze tak, jednego mniej. Nie będę tam z wszystkimi walczyć, no bo to jest bez sensu. No i tutaj muszę iść. Górą. A jak górą, no to tutaj będą... Gdzie to? W dół, tutaj. Tak jak idę.
Still with us?
Bingo ammo! Buy me time!
Giń.
Damn it! We've got more company.
Gdzie jeszcze ty był? Nie goń mnie, chłopie. Ogarnij się. O, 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 o tym jedziemy. Tu zebrać. Tu tą podróż szybką zrobić. W ogóle my jesteśmy tutaj, więc jeszcze będziemy musieli tutaj zajść, widzę. A tutaj na przód, na środku to co? Walka jakaś będzie? Super epicka. Dobra, no to lecimy z następnym zadankiem, póki mamy czas.
Many humans, many Tatut
Will never return to the sky. Seek your Ikran. Return to Tahi Sunume.
Looks like you finally believe I can be of worth.
Your worth is in killing your own kind. That is all. When humans are gone, you will be of no use. Now go! Kill what must be killed.
How do you propose we do that?
You will do as I tell you. Fight off the attackers. Zahu! To battle.
Mhm. O, kolejny poziomik. Więc co nowego będziemy mieć? Nowe ubranko. O, no to pięknie. Musimy się cofnąć tutaj. No to by było lepsze dla mnie, ale... Ale i tak tam będę musiał wrócić. Więc... E, pokażcie mi, co mam tutaj w ogóle. Bronienie. Armor. Już czwarty, ale tekra. Ten jest taki kraju. Taka mobilność kiepska. Ja tu chcę wam pomóc, a wy... Co?
I got you covered.
Oła! Padaj. Dobra, ja się może uleczę. Będę mógł teraz walczyć.
They can't have gone far. Find them.
No, czemu ja dostaję od tego chłopa?
No. Ten mamut chyba mnie nie lubi. No. Jaki os- oblisiu. Dobra, poszedł se. Muszę wrócić. No nie. Nie chce mi się z nim walczyć.
You have protected our people. The advantage is ours. Now we must press the attack. The Tatuta hide their weapons in a nearby cave. The guards must be pulled away before we can attack. I do not think you have the skills to do this, but there is no one else.
I'll take care of it.
So be it. If you die, it will solve many of my problems.
No dobra, ale raczej my nie umrzemy. Kurde, ile ty będę miał misji? Aha, tam aż muszę. No dobra. Panie, w końcu normalnie gadasz. Aha, wycwaniłem się. Idę tą górą. Będzie pięć razy szybciej niż normalnie. Ej, ej. Widzieliście to? Czemu on spadł? Powie mi ktoś? Dobra. Teraz tutaj mogłem. O, teraz gdzie? Na lewo. Mhm, tędy. Fajne mi lewo, co nie? Lewo i mam ścianę. Dobra, parkour. <laughs> Parkour w awatarze. A tu gdzieś?
Ej, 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 ej! Chłopy się odpaliły. Dobra, w razie aby ktoś tam był. Dobra, obiektyw complete.
Stay calm.
Muszę cofnąć się, dobra, to weźmy. To weźmy tak. Tego. Wierzchowca. I teraz tak. E... Kurde. Nie mam nawet jak się cofnąć w tym momencie. No dobra, no to przelecimy tak. Na szybkiego. Ja tu sobie zrobię rondo.
Keep searching! Game on! Gotcha!
Cyk, cyk, cyk. Uciekłem. E, jakoś tam na górę bym musiał się dostać. Ale nie mam jak.
Suppressing!
Ej, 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 puszczaj mnie. Łapiduchu.
Giń. Dobra, niech mi ktoś powie tylko, jak mam się na górę dostać. Um, jak wcześniej? Czyli tędy. No nie wejdę tak. No nie ma takiej opcji. A tutaj jest, dobra. Widzicie, nie zauważyłem nawet tego, ale teraz już widzę. Więc też nie jest tak bardzo, bardzo źle. Dobra, my tutaj wejdziemy sobie na górę. O, nie spadłem. Tutaj jakiś... E, tutaj będziemy musieli skręcić w lewo. Może tutaj będę miał te... O, strzały. Pięknie. Tylko tak. Muszę jeszcze się cofnąć tutaj i tędy pójść na górę. Tak? Tak. Zgadza się. Więc zbieramy co tylko się da. I my idziemy tutaj w lewo. No, dojdziemy tutaj kawałek tylko i będziemy też kończyć. Dobra, po tej bitwie z tymi pieskami. No, albo po tej bitwie. <laughs> No sorry. Właśnie, R T. Właśnie, o to mi chodziło. Dobra, bo póki nie jesteśmy tam przy misji, to możemy tutaj stanąć i zakończyć odcinek, więc to by było na tyle w tym odcinku. I widzimy się już w następnym, więc trzymajcie się i do usłyszenia. Hejos!